I witam was w takim jakimś ala vlogu, bo mamy wam coś ciekawego do pokazania w sumie. Yy, przyszła do mnie paczka, tak? Yy, paczka, yy, której w ogóle nie zamawiałem, <laughs> tak? To jest najśmieszniejsze. Tutaj widać Buenę, bo jest tam ze mną, w tle nagrywa, też się przywita.
Ja się, ja się tu przywitam może. O, siemaneczko.
Bo jest tutaj też ewidentnie potrzebny Buena, a do czego to wam zaraz powiem. Yy, może nie będę wam pokazywał już, kto nadał tą paczkę, imienia i nazwiska i takich tam rzeczy. To sobie pominiemy, bo to nie, nie jest ważne. Tylko powiem wam, kto to jest.
Do sedna.
Do sedna przejdźmy. Yy, pewnie kojarzycie tak, takiego gracza jak Deluser lub Kalusiątko. Yy, grał tam na, na Samosie, yy, na Samosie, na Karadosie, yy, na różnych serwerkach tam grywał z nami.
Na filmikach się przewijał.
Yy, no i yy, on, że tak powiem, on yy, pracuje <laughs> w fabryce biszkoptów, tak? <laughs> I z Bueną nadaliśmy mu taki pseudonim Biszkopt, tak?
Pseudonim T S-owy Biszkopt.
Tak, Biszkopt. Yy, no i
Biszkopt wymyślił.
Biszkopt wymyślił, że nam prześle jakąś paczkę, tak? Przyszła paczka, no już tu pominę. Pominę już tu.
Dane.
Zdarłem, a, a zdarłem
Zobacz, czy widać na drugiej kamerze. Ja tu pokażę montaż na kołczanie prawilności drugiej kamery, z której będą też drobne ujęcia.
coś. Tak, tutaj jest. Zdarłem tutaj, wiecie o to. I, i bo chciałem otworzyć, nie? A tutaj patrzę, kurczę, pisze tak. Góra. Otwierać tylko i wyłącznie w obecności masterpiro i Buenacosta. Otwieranie w pojedynkę zabronione. Także ściągnąłem tutaj Buenę. Jest z nami Buena.
Tak.
Tak i, i kurde, zabierałem się za to, nie?
Cześć.
Zobaczymy, co tu...
Znaczy, ja na przykład, jak zacząłem, ogólnie przeczytałem tą wiadomość, zacząłem się troszeczkę martwić tym napisem.
Mhm.
<laughs> Dlaczego to jest góra?
Góra. Czy jeśli będziemy otwierać, to czy nam coś w nas wystrzeli, czy co?
Tak. Czy ma tu coś wystrzelić? Także <clears throat> debatowaliśmy z pół godziny na tym, w jakich warunkach otworzymy w ogóle całą tą paczkę.
Tak.
Zdecydowaliśmy się na otwarcie ją w domowe warunki.
Domowe warunki. Warunki były też planowane warunki outdoorowe, ale jest na razie zimno i śnieg, także nie zabieramy się za to. Z racji tego, że kiedyś miałem pseudosaper, to ja się zabiorę za to.
Dokładnie. Ja tą robotę zostawię masterowi.
Trochę się boję, trochę się cykam.
Nie no co ty?
Trochę się cykam, naprawdę.
Powoli, stary. Kurwa. Cicho, co to, co to jest?
Jest kartka, jest kartka, czekaj.
Pierwsza kartka.
masterpiro i Buenacosta.
No pokaż tu przed kamerą.
List jest. Siemasz Kamil i siemasz Piotrek. Serdecznie pozdrowienia z zaśnieżonych Tarnowskich Gór przesyłam wam ja, Biszkopcik. <laughs>
O Jezu, kochany liścik.
Wraz z życzę, wraz z życzeniem przesyłam biszkopty, które produkuję w tej swojej małej firmie Eurosnack S A. Lokowanie produktu tu.
O proszę, lokowanie.
<laughs> Jeśli wam, jeśli wam biszkopty nie smakują, to w szczerym...
Zareklamował się, wiedział, że będzie film.
Kurwa, co tu pisze?
W szczerym papierze macie flaszkę, to chociaż się napije.
Eee, to w szczerym... W szarym.
Owszem, miłej konsumpcji to co wzięli, to co widzimy się na I M-ie. Pozdrawiam, masz pozdrowienia od Gildii. Ja bardzo z tobą tęsknię strasznie. Masz wyjdź czasem na T S A. O kurde, też w sumie, też w sumie, kurde, łez, łezka mi się czasem wokół kręci, jak sobie przypomnę, no fajnie się grało z nimi.
Także kochany, kochana, kochana wiadomość.
Myślę, że też kiedyś nam się uda jeszcze jakoś, jakieś spotkanie zaaranżować. No i też ich pozdrawiam, no i przejdźmy tutaj do tego, co tu miałem.
Tak. Też ich pozdrawiamy, no i serdecznie dziękujemy.
No proszę, proszę, nie.
No proszę, czyli nasz kochany biszkopcik wysłał nasz biszkopty.
Ale proszę, ale, ej, no, no klasa, proszę, proszę.
Pokaż, pokaż.
Jakieś takie tego, ale widzę.
A, i to są wypieczone chyba przez niego, czy nie? <laughs> W sumie nie wiem.
Może nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tutaj drugie inne biszkopty.
Proszę bardzo.
Ale fajnie, wiesz, wiesz, wiesz co jest fajne?
Lajkonik.
Że każde inne są, dokładnie.
Każde inne. O, szacuneczek.
Tutaj jeszcze jakieś takie, ty, te mogą być dobre, takie te, te, takie, y, takie pod ciastka trochę podchodzące, nie?
<laughs> No proszę.
Te, naprawdę klasa. Czekaj, jeszcze tu mamy jakieś takie, takie pod Carrefoura produkują czy coś, nie wiem. Z jajkiem, proszę państwa.
A też Lajkonik? To jest wszystko ta sama firma? Czy nie?
Ja nie wiem, nie wiem. Ale makrosy jakie są?
<laughs>
jedenaście gramów tłuszczu w stu gramach, sześćdziesiąt węgli i dziesięć białka, niecałe. No można przyswoić.
Gdzieś tam się w diecie miejsce na nie znajdzie.
Wiem, tak. No i Janusz tutaj mówił, że coś tutaj...
A w szarym papierze bomba.
No proszę, no proszę.
O kurcze.
Sztoka zapakował. Nie no.
Odwdzięczymy się na jemie.
No musimy tam na jemie, kurde.
Sztok elegancko.
Nie no, klasa.
No to co? To już wiem, co dzisiaj będziemy opracowywać.
Hmm? <laughs> Biszkopty ze sztokiem.
Na kwadracie.
Na kwadracie biszkopty ze sztokiem. Oczywiście pozdrawiamy całą gildię i oczywiście Januszka. Yy, także biszkopcika pozdrawiamy.
Dokładnie.
No.
Pozdrawiamy Biszkopcik ciebie, Dziena Wielka. No i co?
No i to by było na tyle. Taki krótki, krótki filmik, ale...
Takie, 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 takie mamy osoby w naszej super ekipie na T S-ie.
Tak, dokładnie.
Dobra.
Dobra, to by było na tyle. Żegnam się z wami, siemanko, Buena, pożegnaj się.
No, także ja tu się podżegnam na... O kurwa, nie wiem, czy mnie to widać.
Pomachaj, widać, widać.
No, siemaneczko.
Yo.